Top czy flop jagodzianki, bo nie wiem, czy wiecie, ale jestem największą fanką jagodzianek i chcę przetestować każdą w Polsce. Jesteśmy właśnie pod Cała w Mące. Idziemy testować. Mam taką ochotę na jagodzianki, że przejechałam pół Warszawy, żeby przetestować w nowym miejscu. Tym razem wzięłam zwykłą, klasyczną. Mam dzisiaj mega ciężkie warunki. Tak się prezentuje, nie wiem czemu, ale po prostu miałam ochotę na taką zwykłą, klasyczną jagodziankę. Nie wiem jeszcze, jak ją przełamię. To jest trudniejsze, niż myślałam w tym samochodzie. Co ja robię? Hmm. Ciasto mi się podoba, bo jest takie trochę jak naleśnikowe. No jagód jest jakby proporcjonalnie chyba do ciasta. Widać, że te ciasto jest takie bardzo, bardzo cienkie. Nie jest to takie napompowane drożdżowe ciasto. Tylko... Czy wy słyszycie, jak ta chrup- y, kruszonka chrupie? Strasznie dobra. Nic nie mówię, tylko jem. Środek jest idealny. Te jagody są słodkie, ale są tak naturalnie słodkie. Nie są przesłodzone, nie są z jakimiś, nie wiem, galaretkami. Czy są jednocześnie słodkie i kwaskowate, czyli takie, jak powinny być. Ciasto jest tak cieniutkie. Jedząc, czujecie kruszonkę, czyli najlepsze, co można czuć po prostu. Serio, mega dobra. Ogólnie jagodzianka ta kosztowała dwadzieścia pięć złotych. Na ceny warszawskie uznajmy, niech już tak będzie, chociaż dla mnie to jest paradoks, że te jagodzianki tyle kosztują, ale serio dla mnie top, top, dziesięć na dziesięć totalnie. Wydaje mi się, że jedna z lepszych, które jadłam w Warszawie, jak do tej pory, więc polecam.